Dzień dobry, witajcie na kanale Michał Nowak 2025. Dzisiaj mamy iść na kanale. Teraz chodzimy na YouTube. Bartosz Mrówka ma 100 tysięcy subskrybentów. Dlaczego kanał Bartosz Mrówka ma 100 tysięcy subów? O dziwanie, ale to jest tak. Chodźmy na kanale Bartosz Mrówka. Bartosz Mrówka ma 100 tysięcy subskrybentów. Chcę bardzo podziękować za kanale Bartosz Mrówka. Dobra. Napiszę gratulacje. Tutaj jeszcze napiszę. Nie, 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 nie. Okej, gratuluję. Dobra. To jest opis. Gratuluję w kanale Bartosz Mrówka. Naciśnijmy oplikuj. I gotowe. Odpowiedź tu jest. Jestem diamentowy. Okej. Jest 8 komentarzy. Teraz iść na kanale Bartosz Mrówka. Tu mamy informacje. Dobra. Chodźmy kanale tutaj. Ile ma subskrybentów na kanale Bartosz Mrówka? Ups, co zrobiło? Okej. Bartosz Mrówka. Dobra. Wskazówki nie jest poprawne, ale to jest poprawny. Nie, nie, nie ma. Chodźmy na YouTube. YouTube ma 100 tysięcy subów. Mamy 9 komentarzy. Wspólny komentarz. Dlaczego jest kanale Bartosz Mrówka ma 100 tysięcy subskrybentów? Chcę bardzo podziękować i chcę gratulować tutaj. O, kanał Bartosz Mrówka ma 100 tysięcy subskrybentów. Serdecznie dziękujemy i życzę miłego wieczoru.